Cześć, ja jestem House. Witam was w takim jakby, nie wiem, ogłoszeniu, tak? Ogłoszenia parafialne, informacje o może coś takiego. Może jakąś serię taką zrobić poświęconą takim rzeczom właśnie. Dobra, mniejsza z tym. Bierzmy się do roboty. Wyskoczyło mi ostatnio uzyskaj system Windows 10, tak? Wam pewnie też, jeśli macie system 8, 8.1 albo 7 nawet. Mamy coś takiego i oczywiście jest wszystko cacy, tak? Tutaj można sobie zarezerwować nowy system 10. Tutaj był taki przycisk, pod którym wpisywało się adres e-mail i po prostu mamy zarezerwowany, tak? Oczywiście tutaj macie wszystko napisane, zresztą pewnie wy oczywiście dobrze o tym wiecie. Nie o tym chciałem mówić, ale chciałem mówić o tym, że pojawiło się w internecie trochę głosów jakby sprzeciw temu tego typu powiadomieniu. Wygląda to trochę jak taka reklama, no po prostu śmierdzi to takim wirusem trochę, tak? Najbardziej narzekają na to osoby, w sensie ludzie anglojęzyczni, czyli tam na zachodzie gdzieś tam bardziej są o to podejrzliwi. No i cóż, no nie wiem. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy także jesteście jacyś tacy, nie wiem, poddenerwowani tym trochę, nie wiem, może też się właśnie martwicie, że to jest jakiś wirus albo coś, nie wiem. Szczerze mówiąc, ja nie za bardzo w to wierzę, żeby to był jakiś wirus, bo niby z jakiej paki, tak? Mam oryginalnego Windowsa i no nie wiem, jakoś trudno mi w to uwierzyć, tak? No nie wiem. Cóż, no napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, subskrybujcie, oceniajcie i pozdrawiam was bardzo serdecznie i dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, pa pa.